A mi pomieszałaś?
Nie.
Czemu mi nie pomieszałaś?
Bo ja nie wydatkuję energii bez sensu dzisiaj.
Sprytnie.
Mhm.
McDonald's ma nowe brązowe te.
Widziałam, ale to nie wygląda ładnie.
Są brzydkie.
I ja i tak nie używam, bo ja studzę kawę, żeby była zimna.
Mhm. Dobrze.
Bo dzisiaj jest co? Dzisiaj jest ciężki dzień. Znaczy generalnie jest tak, że ja to w ogóle, mnie wszystko już boli, wiesz o tym?
Tak?
No, jestem niewyspana, zmęczona, wszystko mnie boli. A ile zeżarłam słodyczy przez ten tydzień? Aż mam wyrzuty sumienia. Nie wiem, czy wy to też tak macie, że jak jesteście zmęczeni i to trochę się stresuję, zestresowani, to że zeżeracie słodycze. Ale z drugiej strony patrz, jak ja mam wszędzie zakwasy, to Ewcia by była ze mnie dumna.
Jesteś dzikiem.
Malowanie, noszenie, po drabinie, hops, hops, szorowanie, szuruburu, ała.
Dzikiem jesteś.
Wszystko mnie boli, więc w zasadzie to trochę... Co się śmieje? A twoje, no bo twoje zmęczenie jest udawane.
Ała!
Ja jestem naprawdę zmęczona, a ty nie, ty oszukujesz.
Nie. Ja jestem...
Wiecie, dlaczego nie jest zmęczony? Ja jestem zmęczona ciężką pracą, a ty jesteś zmęczony, bo nocami oglądasz NBA zamiast spać.
A wróć. Jesteśmy niewyspani. A pierwsze z powodu NBA. Niestety Lakersi przegrali. Dwa. Jesteśmy zmęczeni, bo od tygodnia czy dwóch remontujemy nasz nowy lokal i dzisiaj mamy misję, która nie wiemy, czy się uda, bo odwołaliśmy wszystkie zajęcia w naszej szkole i przenosimy się z jednego miejsca na drugie.
Nie, to no nie. <laughs>
W jeden dzień,
Licząc na to, no właśnie, że nam się to uda zrobić w jeden dzień z moją energią, którą może kawa obudzi.
że się uda. Więc kawa, jest już umówione auto, <laughs> nasz kumpel Artur przyjeżdża i będziemy próbować się przenieść dzisiaj i jutro już znowu ruszać zajęciami na nowym miejscu, więc trzymajcie za nas kciuki.
<laughs> Jak to słyszę, jak ty to opowiadasz, to tak myślę, że to jest taki żart po prostu.
Jak to się...
Że to jest takie pośmialiśmy się, dobra, a teraz powiedz naprawdę, jak będzie.
No tak będzie.
Jezu.
<laughs> Uda się, uda się, kibicujcie. Pinki, a czemu ty na przeprowadzkę i noszenie rzeczy ubrałaś białe buty?
No bo od 2 tygodni łażę brudna, w butach całych z farby, zakurzonych, to chcę chociaż raz w ciągu 2 tygodni wyglądać jak człowiek. Idziemy.
Ty nie ustawiaj tego aparatu, tylko mi coś polej wysokoprocentowego, bo na taki dzień. Proszę, bar gotowy? Zapraszam. No ja nie wiem, z czego ty się śmiejesz, że tobie jest do śmiechu na przykład dzisiaj, bo mi to powiem ci tak słabo.
Trochę, trochę. Tobie tak, ale ja ze stoickim spokojem <laughs> przyjmuję to, co się wydarzyło, bo jesteśmy jakieś 10 godzin i dużo wypadków później niż się widzieliśmy.
Dużo nerwów. Wiecie, ja chyba rano powiedziałam, że już gorzej być nie może, nie? Powiedziałam coś takiego?
Może. Może.
Nie mówi się takich zdań.
Jesteśmy dalej w lesie. Znaczy w lesie, ale w mokrym lesie.
W mokrym lesie, na mokradłach, takie bagienko, duża ilość wody. Generalnie wydarzyło się tyle, że nic dzisiaj nie zrobiliśmy, bo panowie, którzy mieli wymienić jakąś tam, nazwijmy to, malutką rureczkę, trafili na problem, rozwalili całą rurę, no, to już ta godzina, rurę od czego?
Rurę. Skuli pół lokalu. Ru, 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 ru. Od ogrzewania, a przy okazji okazało się, że tam od wody też i tak poszło.
Od ogrzewania? Zalało nas. I teraz jest tu roboty na 2 dni z tą rurą, kuciem płytek, naszych pięknych ścian pomalowanych i on po prostu...
Plan był taki, że mieliśmy wam pokazać przeprowadzkę, jakieś już zajawki, ale nie mieliśmy czasu kręcić, bo odkąd się widzieliśmy, to tak spakowaliśmy ledwo do samochodu się i zaraz był telefon, że wylało.
Tak.
Grubo wylało. A to już drugi raz.
I musimy wracać. Tak, bo jak kręciliśmy pierwszego vloga, to jak jechaliśmy, to co widzieliście w samochodzie, jak jechaliśmy, to jechaliśmy na nasz nowy lokal i wtedy nas zalało pierwszy raz. <laughs> Taki surprise. Więc jeszcze wtedy byłam pełna optymizmu.
Ale chcemy wierzyć, że to miłe, złego początki, nie?
Mhm.
Że teraz już będzie super.
Ja poza dalszym sprzątaniem, ścieraniem, zamiast tutaj dekorowania A nie? Jedną rzecz zrobiłam i jedną rzeczą się Wam pochwalę, żeby nie było gdzie. <laughs> Ta-da! Nasze cudowne chusty dla naszych kursantów będą tak ładnie wisieć i będą kursanci mówić tak: motylek proszę, albo taką pepitkę proszę. No, tyle mi się udało.
To właśnie. Tyle się udało. Nie no, bez przesady. Trochę jednak zrobiliśmy i jesteśmy bliżej niż dalej. Jeszcze chwilę to potrwa i
Naprawdę ja podziwiam Twój optymizm.
za kilka dni pokażemy wam efekty.
No, wolałabym, żeby to nie było kilka, tylko żeby to było 2 na przykład dni. To będę szczęśliwa. Bo na przykład jutro zrobimy zajęcia chyba pod chmurką. Ale znając moje życie, moje szczęście, to będzie padać, więc wtedy O, a może kursanci nam nasi pomogą tutaj?
Będzie padać.
Oni z panami wymienią rury, piesełki będą nosić gruz, na przykład w pyszczkach, od razu poćwiczymy aportowanie.
A czekaj, teraz ten, pochwalmy naszego pomocnika, Figusie z dzisiaj.
Najważniejszy pomocnik, Figa, Jack Russell, która najwięcej dzisiaj podźwigała, bo ona nosiła zabaweczki.
W tej we w te, znaczy żadnej <laughs> nie zaniosła do samochodu.
Z góry do samochodu. Jak nie? Ona zanosiła, ona sobie tam już zbierała kupeczkę. Co jej się spodobało, to wybierała i do siebie do samochodu.
Jedną dostała w prezencie.
Tak? Wybierała i do samochodu. Także bardzo się dzisiaj spisała przy pomaganiu.
Tak. Spisała. Ona i Artur. Artur z AP Moto, serwis motocykli w Katowicach.
Dziękujemy, Artur, bo bez ciebie byśmy tak szybko tego nie przewieźli.
Pomógł nam Artur, dzięki. No, to nam dużo pomogło.
No. Więc jak widzicie.
No i co? Teraz się okaże, czy widzimy się za tutaj i oglądacie nas za dzień, dwa czy kilka dni. To co? 3,
<laughs> 2.
1.